Jeśli dotarłeś do tego miejsca, nie jest to przypadek. Wszechświat przyprowadził cię tutaj, ponieważ jest coś, co musi być usłyszane dzisiaj. Zrób głęboki oddech. Anioły stróże są obok ciebie w tej chwili. Poprowadziły cię do tej wiadomości. Są słowa, które chcą cię odnaleźć, jak powiew z góry. Nic nie dzieje się bez celu. Ani cisza, którą teraz odczuwasz. Ani nieobecność tego, kto na zawsze zaznaczył twoją duszę. Ta wiadomość została napisana dla twojego serca. Ale najpierw powiedz mi, skąd oglądasz? Wszechświat uwielbia wiedzieć, skąd kwitnie twoje światło. Jest ktoś w tej chwili, kto o tobie myśli. Może ta osoba tego nie mówi. Może gesty są ukryte pod gęstym milczeniem, trudnym do rozszyfrowania. Ale jej serce wibruje, nawet jeśli się do tego nie przyznaje. Jak zamknięte okno, które mimo to przepuszcza promień światła o poranku. Czasami to czujesz, prawda? Wezwanie w piersi. Wspomnienie, które przychodzi znikąd, jakby ktoś myślał o tobie z daleka. To nie jest iluzja. To energia. To dusza rozpoznająca duszę. Wszechświat jest mądry. Nie tworzy spotkań przypadkowo. Każde spojrzenie, każdy dotyk, każde pożegnanie ma swoje powody, nawet gdy ten powód boli. Ta osoba, która przeszła przez twoje życie, a może nadal żyje w tobie w formie tęsknoty, przyszła nauczyć cię czegoś, co tylko miłość jest w stanie nauczyć. Tajemnicy nieobecności. Są obecności, które transformują, ale są też nieobecności, które odkrywają. Ta osoba chciała cię nauczyć czegoś o miłości, może nie zdając sobie z tego sprawy. Chciała pokazać, co się dzieje, gdy serce stara się kontrolować przeznaczenie. Chciała uchronić się przed bólem i skończyła bez tchu, bo ten, kto stara się uciec od miłości, w końcu ucieka od samego siebie. Czujesz echo tego, prawda? Serce stara się zrozumieć, dlaczego ktoś, kto wydawał się tak blisko, nagle się zamknął. Dlaczego słowa zamieniły się w milczenie. Dlaczego plany rozpuściły się w czasie. Ale za kulisami odbywa się coś świętego. Anioły stróże cię obserwują. Oni wiedzą, jak bardzo walczyłeś, aby utrzymać tę więź przy życiu. Wiedzą o wszystkich nocach, gdy tęsknota ściskała cię w piersi. O szeptanych modlitwach przed snem. O cichym pragnieniu: Boże, pokaż mi, dlaczego to wszystko się dzieje. I stopniowo odpowiedź przychodzi. Nie w gotowych zdaniach, ale w subtelnych sygnałach. W śnie, który się powtarza. W piosence, która gra w odpowiednim momencie. W myśli, która nieustannie wraca. Wszechświat mówi pomiędzy wierszami. A to, co mówi teraz, to jest coś w tej więzi, co wciąż pulsuje, nawet jeśli niewidoczne. Ta osoba tęskni za twoją energią. Czuje pustkę, którą zostawiłeś, gdy postanowiłeś milczeć. Część niej zastanawia się, czy nadal możliwy jest powrót, ale duma i strach mieszają się jak cienie o zmierzchu. Nie musisz wszystkiego rozumieć teraz, ani wymuszać odpowiedzi, które jeszcze nie są gotowe.
Boże zna czas, który leczy to, co prawdziwe. A kiedy nadejdzie właściwy moment, wszystko się ułoży. Bóg widzi twoje serce. On wie, że jest tam miłość. Miłość, która nie gaśnie, nawet gdy przykryta jest milczeniem. Ale wie też, że musisz nauczyć się kochać, nie zatracając siebie. Ta osoba przyniosła światło i cień. Przyniosła słodycz i zamieszanie. I nawet niechcący nauczyła cię patrzeć do środka. Ile razy przyłapałeś się na przeglądaniu starych rozmów, próbując zrozumieć, gdzie wszystko zaczęło się zmieniać? Ile razy pytałeś, czy problemem jesteś ty? I ile razy milczenie tej osoby wywołało echo w twojej duszy? Wszechświat prosi cię, nie obwiniaj się. Są serca, które się oddalają nie dlatego, że nie kochają, ale dlatego, że nie potrafią kochać lekko. Są dusze, które muszą się trochę zagubić, aby przypomnieć sobie drogę powrotną. A wiesz, co jest najpiękniejsze? Nawet na odległość energia prawdziwej miłości nigdy się nie łamie. Ona tylko zmienia formę. Czasami przekształca się w tęsknotę, innym razem w modlitwę, ale zawsze pozostaje miłością. Czy czujesz wezwanie do ponownego spotkania? Może jeszcze nie jest to spotkanie fizyczne, ale duchowe. Coś jest leczone między wami, nawet w milczeniu. Ta osoba dzisiaj nosi w sobie cichą tęsknotę. Tęsknotę, która boli, ale której nie potrafi wyrazić słowami, ponieważ toczy się bitwa w jej wnętrzu. Pomiędzy strachem przed oddaniem się, a pragnieniem powrotu. Anioły widzą tę walkę i proszą cię, abyś nie twardniał w sercu. Nie przekształcaj miłości w gorycz. Nie zamykaj się z powodu strachu przed innym. Bóg przekształca to, co wydawało się utratą, w cel. Nic nie idzie na marne. Każda łza, każde wspomnienie, każda modlitwa, wszystko ma sens. Wszechświat chce pokazać ci coś nowego. Ale aby to się stało, musisz zaufać przepływowi. Musisz zrozumieć, że nawet milczenie jest formą boskiej komunikacji. Tak, jest ból, ale w nim ukryta jest piękność. Piękno kogoś, kto kocha, uczy się, odradza. Piękno kogoś, kto, mimo że zraniony, nadal wierzy. Nie jesteś sam, nigdy nie byłeś. Nawet w dniach, gdy świat wydaje się odległy, a serce ciężkie, wokół ciebie jest światło. Anioły stróże teraz cię obejmują i szepczą, co należy do twojej duszy, nie ginie. Może ta osoba wciąż musi zrozumieć, co znaczyło cię spotkać. Może musi przejść sama przez pewien czas, aby zrozumieć, że prawdziwej miłości nie można zastąpić. Ale wszechświat prowadzi drogi, które mają cel.
Bóg nie zapomina o szczerych więzach. On je jedynie doskonali, a czasami wymaga to dystansu. Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś cię kocha, ale nie wiedział, jak to okazać? Jakby miłość istniała, ale była przykryta strachem? To jest obecny przypadek. Ta osoba chciała cię czegoś nauczyć, może o granicach, może o sile, może o samej sobie. Ale w głębi duszy nauczyła się więcej, niż podejrzewała. Bo kto próbuje nauczyć bólu, kończy tęskniąc za lekkością, którą stracił. A to jest duchowa prawda tego momentu. Ta osoba myślała, że oddalając się, będzie miała kontrolę. Ale tego, co nie wiedziała, to to, że miłości nie można kontrolować. Ona po prostu płynie. A kiedy jest prawdziwa, milczenie nie gaśnie. Po prostu dojrzewa uczucie, więc oddychaj, zaufaj. To, co prawdziwe, zawsze znajdzie drogę powrotu. I nawet jeśli ten powrót wydaje się jeszcze odległy, coś jest teraz odbudowywane w tobie i w niej. Anioły mówią, że jesteś nasionem pokoju w tej więzi. Nie walcz. Po prostu pozwól, by miłość zamieniła się w mądrość. Ponieważ miłość, która dziś boli, będzie tą samą miłością, która sprawi, że zakwitniesz jutro. Może pewnego dnia ta osoba spojrzy wstecz i dostrzeże, że próbowała nauczyć cię bólu, ale nauczyła się, czym jest tęsknota. Że zostawiła cię z powodu strachu, ale odkryła, że pustka jest cięższa niż miłość. A gdy ten moment nadejdzie, wszechświat ponownie postawi was na tym samym polu energii, nie po to, aby powtórzyć przeszłość, ale aby uleczyć to, co pozostało niedokończone. Jednak na razie twoja misja jest taka: podążać z wiarą, słuchać ciszy, jakby słuchało się modlitwy, na którą odpowiadają. Pozwolić, by boski czas zrobił to, czego ludzkie serce nie potrafiło. I pamiętaj, Bóg nie myli się w spotkaniach, ani w rozstaniach. Wszystko jest kierowane, jest coś ciężkiego w powietrzu między wami. To nie złość, to nie brak miłości, to cisza. Gęsta cisza, która zdaje się mówić wszystko i nic jednocześnie. Ta osoba schowała się w cieniu. Wolała milczeć. To, co kiedyś było obecnością, stało się nieobecnością. To, co dawniej było śmiechem, stało się wspomnieniem. Ale jej serce wciąż bije w tym samym rytmie, co twoje. Tylko tam jest stary strach. Strach przed zbyt wielkimi uczuciami. Strach przed ponownym zgubieniem się. I dlatego się oddala. Czujesz ciężar tego. Nie tylko w piersi, ale w każdej myśli. Jakby cały wszechświat przypominał ci o niej, nawet gdy próbujesz zapomnieć. Są dni, kiedy cisza boli bardziej niż jakiekolwiek wypowiedziane słowo.
Bo nieobecność mówi. I mówi głośno. Ale wszechświat chce, abyś spojrzał na tę ciszę innymi oczami. Nie jako na karę, ale jako na portal. Przestrzeń między tym, co było, a tym, co jeszcze może być. Ta pauza jest święta. To w niej Bóg pracuje, rearangując serca. Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś się oddala z powodu strachu, a nie z braku miłości? To właśnie to uczucie unosi się teraz w powietrzu. Strachliwa miłość, próbująca ukryć się przed samą sobą. Ta osoba chciała wydawać się silna. Jednak wybrana przez nią cisza zaczęła ją pożerać. Teraz brakuje jej powietrza. Twojego powietrza. Bo na jakimś poziomie byłeś oddechem. Między wami jest węzeł przeznaczenia. Ale węzły też się rozplątują, wystarczy cierpliwość i wiara. A tymczasem wszechświat zaprasza cię do oddania. Nie drugiemu człowiekowi, lecz twojemu własnemu światłu. Bo w tobie jest siła, która potrzebuje się przebudzić. Miłość, którą dałeś, nie poszła na marne. Zasadziła niewidzialne nasiona w duszy tej osoby. A pewnego dnia, gdy jej serce znów zakwitnie, będzie niemożliwe, aby nie pamiętać o tym, kto je podlewał taką czułością. Ale zanim to nastąpi, jest uzdrowienie do zrobienia w tobie i w niej. Cisza jest lekarstwem, choć gorzkim. Bóg nie marnuje bólu. Każda łza to klucz, który otwiera nowe drzwi zrozumienia. A kiedy to zrozumiesz, zaczynasz czuć pokój. Pokój tych, którzy wiedzą, że wszystko jest w odpowiednim czasie. Ta osoba dziś czuje ciężar dystansu. Może nie przyzna się do tego. Może zacznie żyć tak, jakby nic się nie wydarzyło. Ale w głębi duszy jej serce jest zmęczone udawaniem. Tęskni za twoim głosem, twoją energią, twoją obecnością. I za każdym razem, gdy cisza staje się zbyt ciężka, wszechświat szepcze jej twoje imię do ucha. Jakby mówił, próbowałaś uciec, ale miłość zawsze znajdzie drogę. I tutaj konflikt zmienia się w objawienie. Jej cisza to nie zapomnienie, to strach. A twoja cisza teraz musi być wiarą. Wiarą w Boga, wiarą w siebie, wiarą w czas. Bo dusza tej osoby uczy się czegoś cennego, że ten, kto naucza bólu, sam również go doświadcza. Że ten, kto próbuje uciszyć miłość, sam dusi się własną ciszą. A gdy ta prawda w pełni się ujawni, coś się zmieni. Ale to anioły pokażą ci w następnej części. Wszechświat jest w ruchu. Nawet jeśli wszystko wydaje się stać w miejscu, coś jest przygotowywane. Bóg nie zapomniał o tym, co jest prawdziwe. Anioły stróże pracują w milczeniu, a to, co jest teraz uzdrawiane, zakwitnie w odpowiednim czasie. Ta osoba czuje.
Czuje wołanie ponownego spotkania, nawet nie rozumiejąc tego. Myśli o tobie więcej niż przyznaje. Próbuje się rozproszyć, ale myśli wracają. Piosenka, zapach, sen. Wszystko mówi o tobie. Wszechświat wysyła subtelne sygnały. Nic nie jest przypadkowe. Te wspomnienia są sposobem na powiedzenie, energia między wami wciąż pulsuje. Ta osoba, która kiedyś chciała nauczyć cię bólu, teraz odkrywa własną pustkę. Zauważa, że milczenie, które wybrała, stało się lustrem. A w tym odbiciu widzi tęsknotę. Bóg przygotowuje moment, w którym duma się rozpuści, a serce zrozumie. Wszystko, co zostało przerwane, nie skończyło się. Po prostu weszło w pauzę, aby mogło zostać przekształcone. Anioły mówią, oddychaj. To, co jest twoje, jest szlifowane. Może nie widzisz ruchów, ale one istnieją. We snach, w synchroniczności, w małych zbiegach okoliczności, które przypominają ci o nim. Wszystko jest wiadomością, wszystko jest znakiem. Boski czas jest dokładny. Ani przed, ani po. Podczas gdy ty się uzdrawiasz, ta osoba się budzi. Podczas gdy uczysz się odpuszczać, ona uczy się wartości tego, co straciła. Pojawia się duchowa rekonstrukcja. Może to być gest, wiadomość, niespodziewane spotkanie, ale przyjdzie jako pokój, a nie więcej jako zamieszanie. Czy wierzysz, że milczenie również mówi? Napisz w komentarzach. Bo kiedy ogłaszasz wiarę, wszechświat słyszy. Ta osoba tęskni za twoją spokojną obecnością, za spojrzeniem, które rozumiało ją bez wyjaśnienia. I choć wciąż nie ma odwagi, by wrócić, coś w niej już się porusza. Anioły pokazują, cykl zmienia się, gdy serce wybacza. A twoje przebaczenie otworzyło drzwi. Bóg przywraca to, co zniszczyło strach. To, co było bólem, teraz przemienia się w naukę. A to, co było oddaleniem, staje się nowym początkiem. Wszystko jest przygotowywane, wszystko jest uzdrawiane. Miłość się nie zgubiła, tylko nauczyła się milczeć, aby później mówić piękniej. Zaufaj, wszechświat zna drogę. Teraz oddychaj, zamknij oczy, słuchaj dźwięku swojej własnej duszy. Jest tam pokój, nawet jeśli mały, to istnieje. Ten pokój to Bóg, który cię obejmuje. To wszechświat mówi ci, jesteś gotowa. Nic nie wydarzyło się przypadkiem. Ani miłość, ani oddalenie, ani milczenie. Wszystko nauczyło cię patrzeć na siebie z większą czułością. Miłość, która wydawała się odejść, nigdy nie odeszła. Tylko się schowała, aby dojrzeć. A teraz zaczyna kwitnąć w inny sposób. Bardziej spokojny, bardziej prawdziwy. Żaden dystans nie zmyje tego, co jest z duszy. Żadne milczenie nie pokona tego, co wszechświat pisze światłem. Ta osoba uczy się dziś, że nie można nauczyć bólu, nie doświadczając go. Że kto próbuje uciec od miłości, ten zostaje bez tchu. A ty, która płakałaś z powodu nieobecności, teraz oddychasz cała. Cała w wierze, cała w Bogu.
Wszechświat chce ci przypomnieć, nie straciłaś. Zostałaś oszlifowana. To, co prawdziwe, nie znika, przekształca się. Aniołowie stróże są przy twoim boku. Kroczą z tobą, oczyszczając niewidzialne ścieżki. Wszystko, co odeszło, zostawiło nasiono, a każde nasiono kwitnie w czasie duszy. Patrz na przeszłość z wdzięcznością. Była nauczycielem. Była wiatrem, który pchnął cię w stronę własnego światła. Teraz zaczyna się nowy czas. Czas pokoju, czystej miłości, szczerych spotkań. A kiedy ta osoba przypomni sobie ciebie, a na pewno przypomni, będzie to z czułością, a nie z bólem. Z dobrą tęsknotą, a nie z ciężarem. Bo twoja energia się zmieniła, a kiedy światło się zmienia, przeznaczenie reorganizuje się. Bóg prosi jedynie: zaufaj. Nawet jeśli wszystko wydaje się milczeniem, On działa. Nawet jeśli wydaje się końcem, to jest nowy początek. Prawdziwa miłość zawsze znajduje drogę. Zawsze. Żaden cień nie jest w stanie ukryć tego, co zostało stworzone, aby błyszczeć. Dziś cykl bólu kończy się, a cykl nadziei się zaczyna. Miłość nie była wrogiem, była nauczycielem. A teraz nauczyciel zamienia się w błogosławieństwo. Oddychaj. Wszechświat prowadzi cię z powrotem do twojego własnego światła. Jeśli ta wiadomość cię poruszyła, uwierz, że Wszechświat chciał dziś z tobą porozmawiać. Nic nie jest przypadkiem. Zostałeś prowadzony na tę drogę, ponieważ potrzebowałeś usłyszeć, że miłość nie zniknęła, tylko zmieniła formę. A teraz powiedz mi, które słowo z tej wiadomości najbardziej do ciebie przemówiło? Napisz w komentarzach. Może to być nadzieja, wiara, uzdrowienie lub cisza. Słowo, które rozpaliło twoje serce. Za każdym razem, gdy piszesz, wszechświat odpowiada, a anioły przekształcają twoje słowo w światło. Jeśli ta energia przyniosła ci pokój, zostaw swoje „lubię to”. W ten sposób ta wiadomość dotrze do innych dusz, które potrzebują pocieszenia. Być może ktoś w tej chwili prosi o znak, a twój gest może być odpowiedzią. Podziel się z kimś, kto potrzebuje przypomnienia, że Bóg wciąż się troszczy. A jeśli chcesz dalej otrzymywać wiadomości, które przytulają duszę i wzmacniają ducha, zapisz się i włącz dzwoneczek. Co tydzień nowe słowa wiary i objawienia będą do ciebie docierać. Nic z tego, co przeżyłeś, nie poszło na marne. Miłość cię odmieniła. A teraz wszechświat przygotowuje się, aby oddać to, co jest twoje. W pokoju, w prawdzie, w świetle. Podążaj z wiarą. Podążaj z miłością. Podążaj z Bogiem. Napisz w komentarzach, które słowo dziś cię znalazło. I niech twoje światło dotrze do tych, którzy tego potrzebują. Wszechświat usłyszy i odpowie ci w najpiękniejszy sposób.